Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Kamil Krupa.
Dobry wieczór, 18:30. Czas sprawdzić, czym żyła dzisiaj Opolszczyzna. Oto co przed nami.
Wszyscy pacjenci dostają od nas 4 posiłki.
Jakie efekty przynosi program Dobry Posiłek w szpitalu?
Będzie można zdecydowanie chyba wszystkie formalności załatwić, które są wymagane w jakichkolwiek urzędach u nas gminy.
Budowa Centrum Usług Publicznych w Murowie nabiera tempa.
W tym sklepie znajdują się produkty prosto od rolnika.
Kluczborscy plantatorzy i hodowcy założyli własny sklep. Jadłospis rozpisany przynajmniej z tygodniowym wyprzedzeniem, informacją o wartości odżywczej i fotografiami. To zakłada program Dobry Posiłek w szpitalach, który realizuje większość podmiotów medycznych w naszym regionie. Czy zatem jakość żywienia w szpitalach poprawiła się? O tym Natalia Janus-Hempel.
W Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym w Opolu dziś na obiad kotlety z ryżu i warzyw, risotto albo rolatki. Wszystko w zależności od diety pacjenta. Odkąd w placówce pojawił się program Dobry Posiłek, szpitalna kuchnia ma większe pole do popisu.
Dzięki temu mogliśmy rozszerzyć nasz jadłospis, urozmaicić, wzbogacić o różne nowe produkty. Bardzo dużo potraw przygotowujemy samodzielnie. Na przykład w dzisiejszym jadłospisie na kolację jest pasztet dietetyczny.
Mamy dietę podstawową, jest to dieta dla pacjentów, którzy nie mają żadnych schorzeń, które by wykluczały konkretne produkty. Dodatkowo mamy dietę lekkostrawną, tak zwaną dietę cukrzycową, jak to się mówi potocznie, a także dietę o kontrolowanej zawartości kwasów tłuszczowych.
Ta ostatnia dedykowana jest pacjentom z chorobami serca. Inne wytyczne ma Kliniczne Centrum Ginekologii, Położnictwa i Neonatologii w Opolu, którego pacjentkami są panie z problemami ginekologicznymi, kobiety w ciąży czy młode mamy.
Staramy się, żeby tutaj mama nie musiała przynosić nic z domu, żeby dostała tyle kalorii i żeby czuła się cały czas najedzona. Mam nadzieję, że nam to wychodzi, ale to już nie mnie oceniać. Natomiast jeśli chodzi o panie z cukrzycą ciążową, no to tutaj dbamy o to, żeby one miały przede wszystkim 5 posiłków, żeby one były rozłożone trochę w czasie.
Od nowego roku do programu dołączyły kolejne podmioty medyczne, m.in. Szpital Świętego Rocha w Ozimku, gdzie pacjenci z 3 oddziałów korzystają z cateringu.
Pacjenci bardzo zachwalają sobie dodatek warzyw i owoców, który jest teraz dużo większy niż był poprzednio. Dodatkowo wprowadziliśmy posiłek nocny, więc teraz nie tylko pacjenci z dietami Typowo dostosowanymi do jednostek chorobowych, ale też wszyscy pacjenci dostają od nas 4 posiłki.
Podobnie w Krapkowickim Centrum Zdrowia, gdzie właśnie mijają 2 miesiące od rozpoczęcia programu.
Zwiększyła się dostępność konsultacji dietetycznych wśród pacjentów, więc też mają pacjenci możliwość taką, żeby skorzystać nie tylko będąc w szpitalu i otrzymując posiłki, ale również zdobywając większą wiedzę i dzięki temu żywiąc się później już w domu, mam nadzieję, coraz lepiej.
W całym regionie program realizowany jest łącznie w 23 szpitalach.
Nie zgłosiły się tylko dwa szpitale z Opolszczyzny, szpital w Brzegu i szpital w Namysłowie. Narodowy Fundusz Zdrowia płaci dodatkowo 25 zł dziennie do posiłku każdego pacjenta. Program pilotażowy oznacza, że jest on w określonym czasie.
A to oznacza, że program kontynuowany będzie do końca czerwca tego roku. Natalia Janus-Hempel, Kurier Opolski.
Promują zdrowy styl życia wśród dzieci i młodzieży. Opolska sieć przedszkoli i szkół promujących zdrowie prowadzona przez Opolskie Centrum Edukacji w Opolu obchodzi jubileusz 30-lecia istnienia. Z systemowego wsparcia skorzystało już 139 placówek.
To jest jubileusz naszego programu, 30-lecie działalności naszej sieci w województwie opolskim. No i chodzi o to, by dać jasny sygnał wszystkim placówkom, że my jesteśmy, że my działamy, że my edukujemy o zdrowiu, mamy wypracowany system określonych skutecznych działań. No i dzisiaj po prostu spotkaliśmy się na takich urodzinach i świętujemy nasze istnienie, funkcjonowanie.
Zdrowy styl życia wdrażamy w sposób najprostszy, taki, żeby to było przyjazne dla dziecka, dla nauczyciela, dla rodzica. Dbamy o to, żeby były właściwie skomponowane śniadania, dbamy o właściwą postawę, bo dzieci spędzają po 8 godzin czasem przy stolikach, przy biurkach. Staramy się, żeby piły wodę. Chodzi nam o takie najprostsze rzeczy. Nie jesteśmy lekarzami, jesteśmy nauczycielami i Opolska Sieć Promująca Zdrowie była po to, żeby właściwie koordynować działania nauczycieli w szkołach, w miejscu pobytu dzieci.
Zmieniamy temat. To nie będzie zwykły urząd. Budowa Centrum Usług Publicznych w Murowie nabiera tempa. Obiekt wart 11 milionów złotych ma być miejscem, gdzie znajdzie się magistrat, Centrum Pomocy Społecznej, ale i przestrzeń dla mieszkańców. Jakub Słupecki.
Budowa Centrum Usług Publicznych w Murowie to inwestycja, na którą mieszkańcy gminy czekali od dłuższego czasu, a to z powodu złego stanu dawnego magistratu i czasowym przeniesieniem go do hali sportowej znajdującej się w Zagwiździu.
W 2021 roku wyprowadziliśmy się ze starego urzędu gminy Murów, gdzie rozpoczęliśmy działania i prace termomodernizacyjne, które no niestety musiały być po 2 tygodniach pracy zakończone. Budynek nie nadawał się dalej do remontu i musieliśmy się stamtąd wyprowadzić. Wyprowadziliśmy się z myślą właśnie tego czasu termomodernizacyjnego na 3 miesiące. Już jesteśmy ponad 3 lata w lokalizacji zastępczej.
Inwestycja w ponad 81% została sfinansowana z budżetu państwa.
Dofinansowanie w kwocie ponad 9 Milionów złotych. To jest duża pomoc, duże wsparcie dla gminy, która takiego wsparcia bardzo oczekiwała. A miejsce, w którym się znajdujemy, specjalnie dzisiaj wybrane na podpisanie umowy, bo nie ukrywam, że co innego jest słyszeć o inwestycji, co innego jest podpisywać umowę w Złotej Sali Opolskiego Urzędu Wojewódzkiego, a co innego w takim miejscu, gdzie można przynajmniej obejrzeć ten postęp prac.
Prace budowlane są już na zaawansowanym etapie.
Rozpoczęła się z końcem roku, w ostatnim tygodniu listopada. W tej chwili jest na etapie stanu surowego zamkniętego. Rozpoczęte już są prace wykończeniowe, instalacje elektryczne, tynki. No, przed nami wszystkie prace instalacyjne z branż sanitarnych, elektrycznych, teletechnicznych, roboty wszelkie wykończeniowe.
Nazwa Centrum Usług Publicznych nie wzięła się bez przyczyny. Budynek ma być czymś więcej niż zwykłym urzędem.
Będzie można zdecydowanie chyba wszystkie formalności załatwić, które są wymagane w jakichkolwiek urzędach u nas gminy, bo będzie tutaj nie tylko sam urząd gminy, ale też i Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, czyli dwa obiekty w jednym budynku, dlatego to się nazywa między innymi Centrum Usług Publicznych, bo będzie też i sala wiejska, czyli mieszkańcy będą mogli się spotkać, zebrania sołeckie, spotkania sołeckie będą mogły się tutaj odbywać.
Według planów Centrum Usług Publicznych w Murowie ma zostać oddane do użytku na początku przyszłego roku. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Opolszczyzna wydaje najwięcej pieniędzy w kraju na wspieranie polityki społecznej. Samorząd województwa i samorządowcy z powiatu krapkowickiego podsumowali wsparcie finansowe dla edukacji, sportu, kultury, turystyki, sektora społecznego oraz seniorów. Henryk Wawer. W Gogolinie w trakcie spotkania przedstawicieli różnych organizacji podsumowano aktywność społeczną mieszkańców.
W Gogolinie, które realizowało taką inicjatywę pod nazwą Poznajemy i odkrywamy dziedzictwo regionu.
Ale nie tylko projekty kulturalne zyskały wsparcie samorządu województwa. W regionie ponad 20 milionów złotych przeznaczono na cele społeczne.
Na różne działania jest bardzo dużo z powiatów różnych, z całego województwa opolskiego, jak również i z powiatu krapkowickiego. Widzimy wzrost i chęć współpracy z samorządem województwa opolskiego.
Co istotne, ogromne wsparcie finansowe dla powiatu krapkowickiego i jego organizacji to efekt aktywności społecznej.
Powiat krapkowicki jest silny siłą swoich mieszkańców, a samorząd województwa i zarząd województwa bardzo chętnie wspiera aktywność w różnych dziedzinach.
W ramach projektów europejskich, które mamy zamiar realizować w tym roku i w kolejnych latach, przede wszystkim będziemy je kierować do osób Niesamodzielnych, z niepełnosprawnościami, osób starszych.
I rzeczywiście na słowa uznania zasługują wszystkie organizacje w powiecie, którym, tak jak w Kamieniu Śląskim, nie brakuje pomysłów.
Bardzo się cieszymy, że Zarząd Województwa Opolskiego widzi potencjał i w stowarzyszeniach Kamienia Śląskiego, i w jego społecznikach i rokrocznie dotuje nas i wspiera.
My staramy się od wielu lat o pozyskanie środków finansowych ze strony samorządów, czy to powiatowego, gminnego, czy wojewódzkiego. Na przykład w roku ubiegłym otrzymaliśmy 6 dotacji, z czego 3 były z Urzędu Marszałkowskiego na dofinansowanie naszych działań.
Podczas spotkania padły zapowiedzi zwiększenia w najbliższych latach wsparcia na politykę społeczną. Środki na ten cel zostały już uwzględnione w budżecie województwa. Rolnicy z powiatu kluczborskiego postanowili sami sprzedawać swoje produkty. Kozie sery, mąki, miody, wędliny, ryby i przetwory. Jak przekonują, wszystko własnej roboty. Dziś w Kluczborku otworzyli własny sklep.
W otwarciu sklepu w Kluczborku uczestniczyli dostawcy i rolnicy. Nie produkują żywności na szeroką skalę, dlatego taki sklep daje im możliwość sprzedaży tego, co mają najlepsze. To było marzenie rodziny Famułów.
Dokładnie 9 lat temu o tej porze zaczęliśmy kupować kozy, z których otrzymywaliśmy mleko i przerabialiśmy właśnie te mleko na sery. No i zaczęliśmy właśnie jeździć na pobliskie jarmarki.
A zadowoleni klienci pytali o możliwość zakupu serów także poza tymi imprezami. Najpierw możliwe było to tylko w sklepiku sąsiadki. I tak zrodził się pomysł na własny sklep z produktami od lokalnych dostawców.
W tym sklepie znajdują się produkty prosto od rolnika. Też nazwa sklepu Kozi Dar i rolnicy z okolicy. Mamy tu od zaprzyjaźnionych gospodarstw ekologiczne kurczaki i wyroby z tych kurczaków, pasztety, wędzone udka, piersi.
Wraz z mężem zajmujemy się produkcją warzyw ekologicznych. W przyszłości będziemy także tutaj dostarczać warzywa. W tej chwili dostarczamy przetwory z tych warzyw, które wyprodukujemy i kiszonki. Kiszonki takie jak zakwas buraczany, ogórki kiszone, kapusta kiszona.
W planach jest rozszerzenie asortymentu m.in. o wina z lokalnych winnic. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
A o czym jeszcze dzisiaj powiemy?
Przez Otmuchów, gdzie kolejna lotna premia, przez Głuchołazy, gdzie następna lotna premia, no i tutaj finał finałów.
Gospodarzem Tour de Pologne będzie Prudnik. Ale najpierw polityka. Posłowie Zjednoczonej Prawicy Marcin Ociepa oraz Marcin Horała protestują przeciwko wstrzymaniu budowy Centralnego Portu Komunikacyjnego. Według nich rezygnacja z projektu odetnie region od szybkiej kolei krajowej. Politycy Koalicji Obywatelskiej na to, że w regionie są ważniejsze priorytety dla ruchu kolejowego.
O ile mamy te ponad 5100 km dróg szybkiego ruchu i to jest, szanowni państwo, 12, nawet 13 razy więcej niż w roku 89, to linii kolejowych w eksploatacji ma obecnie około 20 tysięcy, czyli o mniej więcej 6 tysięcy kilometrów mniej niż w roku 89. Widzimy tutaj już w tej proporcji, gdzie ten brak występuje i brakuje w Polsce całego szeregu dosyć oczywistych połączeń, ale nieraz jeszcze wynikających z uwarunkowań pozaborowych, bo kolej jako wynalazek XIX-wieczny w tym swoim głównym szkielecie była na ziemiach polskich budowana wtedy, kiedy Polski nie było na mapie i były zupełnie inne priorytety.
Bo jak Państwo wiecie, moje hasło to silny region, bezpieczna Polska. Chciałbym, żebyśmy mieli silnym regionem. Uzyskałem już na odpowiedź, ona wpłynęła przedwczoraj, nie ma takiej możliwości. Są ogólne programy rozwojowe kolei, ale co do zasady nie ma takiego programu, takich środków, po które można sięgnąć po to, żeby Opolszczyzna była podłączona do sieci szybkiej kolei w Polsce. Jednym słowem to jest tylko potwierdzenie w tej odpowiedzi na to, że albo będzie CPK, albo nie będziemy mieli szybkiego połączenia kolejowego z centrum Polski, a także z innymi częściami naszego kraju.
Z punktu widzenia regionalnego, oczywiście, że taka szprycha, która by łączyła Opole z Warszawą czy z CPK, jeżeli miałby powstać taki port, byłoby pożądane, no bo wiadomo, że dobrze by było, żebyśmy byli skomunikowani z centrum naszego kraju, a tym samym z całym krajem de facto, no bo będzie to również hub przesiadkowy. Natomiast dla nas, mówiąc regionalnie, ważniejsza jest w tej chwili przebudowa linii między Nysą a Brzegiem, czy podsudeckiej magistrali kolejowej, po to, żebyśmy mogli naszych mieszkańców, którzy codziennie jeżdżą, dowozić w cywilizowany sposób do pracy, do szkoły, do miejsca zamieszkania.
W Opolu na osiedlu Malinka powstanie nowa szkoła. Placówka ma być odpowiedzią na potrzeby nowo powstających osiedli i ma pomieścić 1000 uczniów.
Chcemy Państwu pokazać koncepcję budowy nowej szkoły na Malince. Dokładnej lokalizacji jeszcze nie chcemy zdradzać, bo też będziemy o tym dyskutować, ale możliwa jest tu po sąsiedzku. Ale mamy też inne wskazania, gdzie ta szkoła mogłaby powstać, więc na razie nie chcemy decydować o samej lokalizacji szkoły, natomiast chodzi gdzieś mniej więcej o tę okolice. To, co na wizualizacjach widać, to jest podstawówka od pierwszej do ósmej klasy na około 800, 900, nawet do 1000 dzieci, z salą gimnastyczną, z boiskami.
Budując tą koncepcję, wzorowaliśmy się na najlepszych rozwiązaniach, na naszych własnych doświadczeniach i przemyśleniach, więc ta szkoła będzie bardzo nowoczesna. Będą w każdym roczniku 4 oddziały klas od pierwszej do ósmej. Budynek szkoły będzie dwukondygnacyjny, ale podzielony na moduły, także dzieci w klasach 1-3 będą miały oddzielne moduły, oddzielne wejścia. Będzie też także część wspólna, z której będzie dostęp do auli, ale także do biblioteki. Dostęp do tej biblioteki będzie także z zewnątrz, także po godzinach, także mieszkańcy będą mogli z niej korzystać.
Oglądają Państwo Kurier Opolski. Przed nami informacje w skrócie. Nie będzie zaplanowanej na piątek debaty kandydatów ubiegających się o fotel burmistrza Prudnika. Powodem jest spór o jej zaproponowaną formułę. Spotkanie miał przeprowadzić lokalny portal informacyjny. Swoje stanowisko w tej sprawie przedstawili podczas konferencji prasowej Leszek Czereba, kandydat Platformy Obywatelskiej, Katarzyna Czochara, posłanka na Sejm i kandydatka z Prawa i Sprawiedliwości oraz Stanisław Mięczakowski, reprezentujący Komitet Wyborców Tak dla Ziemi Prudnickiej. Kandydaci chcieli, by więcej pytań pochodziło od mieszkańców Prudnika, tym samym ograniczając rolę gospodarza debaty. Na to nie chciała zgodzić się redakcja portalu. Trójka kandydatów oczekiwała również więcej czasu na wzajemne przepytywanie. Jan Habraszewski nie będzie ubiegał się o stanowisko burmistrza Strzelec Opolskich. Z powodów formalnych odmówiono rejestracji jego kandydatury. Tym samym Prawo i Sprawiedliwość straciło swojego kandydata w tym mieście. 20 nowych policjantów ślubowało na sztandar, wstępując tym samym w szeregi opolskiej policji. Teraz adeptów czeka szkolenie podstawowe. Przez kilka miesięcy będą zdobywać wiedzę teoretyczną i praktyczną z zakresu przepisów prawa i taktyki policyjnej. 25 kierunków, w tym 5 nowości: komunikacja wizerunkowa, turystyka oraz modelowanie i symulacje cyfrowe. Politechnika Opolska prezentuje swoją ofertę dla przyszłych studentów w ramach trwających Dni Otwartych.
Na te dwa dni, które nazywają się dniami otwartymi, przygotowaliśmy szereg wykładów, szereg spotkań na poszczególnych wydziałach Politechniki Opolskiej. Nasi uczniowie będą się zapoznawali z laboratoriami, które mamy na naszych wydziałach i są one coraz lepiej wyposażone. Niektóre bardzo nowoczesne, chociażby to, które w ubiegłym tygodniu zostało otwarte na Wydziale Elektrotechniki, Automatyki i Informatyki. Będą prowadzone warsztaty, będą prowadzone spotkania właśnie z wykładowcami, ale również ze studentami, którzy na naszej uczelni bardzo intensywnie działają w kołach naukowych czy też w samorządzie studenckim.
Zostaliśmy zaproszeni z naszej szkoły z LO1 tutaj w Opolu i zrobiliśmy sobie taką małą wycieczkę właśnie na wykład.
A które kierunki Cię interesują?
Ochrona środowiska.
No, żeby zobaczyć, jak to tu wygląda i podjąć właściwą decyzję.
Ja mieszkam niedaleko, dlatego myślę, że sama odległość jest bardzo dużym plusem. A oprócz tego myślę, że Politechnika ma naprawdę bardzo szeroką ofertę, jeżeli chodzi nie tylko o studia lingwistyczne, tak, bo jesteśmy tylko ludźmi, no i plany mogą się zmienić, tak, dlatego myślę, że Politechnika w tym przypadku jest naprawdę bardzo dobrym wyborem.
Prudnik będzie gospodarzem jednego z etapów tegorocznej edycji Tour de Pologne. Wcześniej czołowi kolarze świata przejadą przez Otmuchów i Głuchołazy. Zawodnicy najbardziej prestiżowego wyścigu w kraju na prudnicką metę dotrą 15 sierpnia. O szczegółach Katarzyna Polaczek.
Do tej pory najstarszy i najważniejszy polski wyścig kolarski jedynie zahaczał o ziemię prudnicką. Podczas 81. edycji Tour de Pologne w Prudniku przy ulicy Kościuszki zlokalizowana zostanie meta czwartego etapu sportowych zmagań.
Tour de Pologne to jest World Tour, przyjeżdżają najlepsze drużyny świata i od strony sportowej w zasadzie wyżej już nie możemy dojść. Jesteśmy tam, gdzie jest Tour de France, gdzie Giro d'Italia, ale z drugiej strony z Telewizją Polską już chyba od 3 lat pokazujemy wyścig od startu do mety.
Co oznacza wielogodzinną transmisję, podczas której przy okazji kolarskich rozgrywek prezentowane są atuty regionu.
Świetny moment na to, żeby pokazać walory miasta Prudnika, ziemi prudnickiej. Myślę, że przyjedzie wiele osób, nie tyle z województwa opolskiego, ale z całej Polski do Prudnika, a w telewizji też nas wiele osób zobaczy i potem przyjedzie w innych okolicznościach odwiedzić naszą ziemię.
Wyścig wystartuje 12 sierpnia z Wrocławia. Pierwsze trzy etapy poprowadzą przez górskie trasy ziemi dolnośląskiej. Później kolarze wjadą na Opolszczyznę.
Przez Otmuchów, gdzie kolejna lotna premia, przez Głuchołazy, gdzie następna lotna premia, no i tutaj finał finałów. Pierwszy, trzeba zaznaczyć, że to będzie pierwszy sprinterski etap na tym wyścigu.
Wybór Prudnika na gospodarza kolarskiego święta nie jest przypadkowy. To właśnie stąd pochodził Stanisław Szozda, dwukrotny wicemistrz olimpijski i zwycięzca Tour de Pologne. 15 września odbędzie się 11. już memoriał poświęcony opolskiemu sportowcowi.
Chcieliśmy ten etap poświęcić właśnie Staszkowi Szoździe. To był wielki kolarz i wielka postać tej ziemi opolskiej całej, ale i Prudnika.
Zawodnicy na metę Tour de Pologne w Prudniku dotrą 15 sierpnia. Finał wydarzenia odbędzie się 18 sierpnia w Krakowie. Katarzyna Polaczek, Kurier Opolski.
Tą informacją kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Za chwilę na naszej antenie prognoza pogody. Zapraszam w imieniu Dominiki Merty, a w imieniu Hanny Honisz na rozmowę dnia. Wieczorny serwis o 21:30. Dobrego wieczoru.